Uwaga. Y, tutaj ta strona, wiesz? Dobrze, że chociaż klaskanie słyszę, słuchajcie, nie? Ale dobrze, super.
Tak?
Brawo, tylko łapka, wiem.
Łapka.
Ale tu też mamy do przepracowania. Niuch, niuch. Na razie tego nie zmienię, bo muszę to wypracować, więc... Naprawdę jak... Dobra, później wam powiem.
Mhm.
Ile to było próbek?
Trzy.
Mhm. Ale? Tak, tak, brawo, super, tak? Tak. Czekaj, bo się zamotałam. Proszę cię bardzo. Trzy, to jeszcze jeden, wiesz? Niuch, niuch. Było, myszko. Było, super. Brawo. Niuch, niuch. No było. Myszuś, było, kochanie. Zapraszam tutaj. Tu sobie gdzieś sprawdź. No, gdzieś, gdzieś mu mycieczka schowała, ja tam nie wiem. Nie wziąłem godziny. To już odwrócamy w środku. Było. Super, myszko. Elegancko. E ekstra. Z tymi samymi łapkami chodzimy, wiesz? Tu jeszcze tylko sprawdzę tutaj między łapki. Tu cię nie było. Dobrze, myszo. Dobrze, super. Tu chodź. Było. Czekaj, bo przegapimy łapki. To chodź tak.
To wygląda kostkami. To ja się naklaskam, słuchajcie. Tak dawno nie klaskałam jeszcze. Coś na tej trzeciej się dzisiaj, to na ostatniej próbce się wykładamy jeszcze, wiesz? Tu było super jasno. A do góry sprawdzasz, Mieszko? Tutaj zobacz. Ale tak, brawo! Super!